Hejka, witam Was serdecznie. Dzisiaj filmik typu how to. Więc bardzo szybko Wam pokażę jak i co, bo wielu z Was prosiło mnie, żeby pokazać, jak zakładam tą moją wired ribbons, czyli zginającą się z żyłką kokardę. Ja akurat żyłką nie mam, zaraz Wam powiem różne typy kokard i, i jak to się robi. I daję Wam to wideo przed vlogmasami, dlatego że dla tych pań, które oglądają mnie na przykład, albo panów, którzy oglądają mnie ze Stanów, bądź też z innego miejsca, gdzie choinkę ubiera się już zaraz na końcu listopada, bądź po Thanksgiving. Parę osób prosiło mnie, żebym właśnie to zrobiła wcześniej, bo możecie sobie kupić różne kokardy. Ja Wam powiem, co ja polecam, czego nie polecam, dam Wam parę zasad i pokażę ogólnie, jak się je również nakłada. Więc, żeby nie przedłużać, zaczynamy. Reguła numer jeden. Kokarda musi być odpowiednia do wielkości, wysokości choinki. Ja mam tutaj dwa rodzaje kokard, które również miałam w zeszłym roku. Srebrną i białą. Ta biała była w dwóch toczkach, czy jak to się mówi, wałkach. Ja je przecięłam. Ta jest troszkę hacząca. Starałam się ją przypalić zapalniczką, że po prostu troszkę to zakończyć. Wiadomo, będzie się siepało. Moja kokarda jest bardzo szeroka. Ta akurat ma podobnie, bo nie mam do niej wałka, ma tak jak ta, ok, czyli będzie dwadzieścia pięć centymetrów szerokości. Zasada jest taka, im wyższe drzewko, tym kokarda powinna być szersza. Dlaczego? Dlatego, że ta kokarda nie może ginąć, chyba że celem Waszej kokardy jest zrobienie malutkich kokard, na przykład czerwonych, i poupinanie ich, też tak może być. Ale jeżeli chcecie kokardę traktować jako łańcuch, no to musi ona być szeroka.
Jeżeli choinka jest wysoka. Moja choinka ma siedem i pół stopy, czyli dwa metry trzydzieści centymetrów i też dlatego moje obydwie kokardy są szerokie. Z doświadczenia robię tą kokardę już około sześć lat. Z doświadczenia, przynajmniej mojego, wiem, że, y, moja kokarda jest sztywna. Bardzo polecam sztywne kokardy, ale nie jest wired, czyli nie wygina się w strony, nie ma tutaj żyłki na obrzeżach, więc nie wygina się tak jak chcemy, tylko trzeba ją, ja zawsze to mówię, zakotwiczyć. Zawsze do tego używam takich, wiecie, y, ze sklepu i w Polsce, i w Ameryce, i wszędzie indziej. Są te takie małe, wiecie, żyłki do na przykład wiązania zakupów, na przykład jakiegoś sznurka, zawiązać, zakotwiczyć w choinkę. I tak zaczynamy. Jeżeli choinka Wasza na przykład ma metr bądź półtora, polecam kokardę dosłownie połowę tego, czyli około piętnaście centymetrów. Nie więcej niż dziesięć do piętnastu centymetrów, zależy właśnie od wysokości drzewka. Ma być to nieprzerysowane, aczkolwiek jeżeli traktujecie kokardę jako ozdobnik, jako dodania, em, dodanie tej choince objętości, to właśnie ta kokarda musi być troszeczkę grubsza, a nie bardziej cieniutka. Następne rodzaje kokardy. Jakie są najlepsze? Więc ja się nauczyłam pracować, tak jak już Wam pokazałam, z taką kokardą niekoniecznie, niekoniecznie zginającą się. Dla nowicjuszy, dobrze? To jest słowo nowicjuszy? Nie wiem. Dla osób, które nie mają wprawy, polecam kokardy, też są takie szerokie bądź półszerokie. Em, te takie właśnie z żyłką po boku są raczej półszerokie i wtedy polecam, bo można je wygiąć w różne strony. Natomiast te, ja bardzo lubię z nimi pracować, bo, em, no wiadomo, nie możecie to tego tak oblepić, tak, musicie to poskręcać, ale ja bardzo lubię pracować z takimi kokardami, bo już się nauczyłam, e, lubię to bardziej aniżeli z tymi, które są z żyłkami. Gdy potrzebuję, to akurat nożyczek nie mam. Ta jest bardziej taka zgniecona, że tak powiem, zgnieciona, ale układa się nie tak szeroko. Widzicie? Więc tak się to układa. Nawet nie wiem, czy mam ją tu obciętą, czy nie obciętą. Zobaczymy, jak będziemy układać. Zasada numer trzy. Zasada bądź nie zasada, bądź czy można robić, czy nie można robić. Czy kokardę można przecinać? Tak można. Jeżeli kupicie kokardę taką, jak ja kupiłam tutaj, czyli dwadzieścia pięć centymetrów, dziesięć inczy na trzydzieści stóp, czyli na długość dziewięć metrów, oczywiście możecie ją przeciąć. Niezależnie, czy jednego roku robicie, tak jak ja zrobiłam w zeszłym roku, od, go, od góry do dołu łańcuch taki jakby zygzakowy, A czy chcecie zrobić łańcuch taki okrężny, zawsze możecie kokardę zahaczyć w jednym, na jedną gałązkę gdzieś od środka i uwypuklić. Kokarda, tutaj to się mówi, jest bardzo forgiving, czyli nie widać, gdzie jeden jest koniec, gdzie drugi. Nie trzeba tego zaczynać od jednego do drugiego. To nie jest jak cienki łańcuch, który widać by było, że tu się kończy i tu się zaczyna. Tak więc definitywnie możecie sobie to zrobić jak chcecie. Czwarte. Czy musimy dobierać kokardy do rodzaju ozdób? I tak, i nie. Na przykład, jeżeli chcecie mieć uniwersalne drzewko, powiem Wam szczerze, że moja choinka prawdopodobnie będzie wyglądała tak jak w zeszłym roku, dlatego że ja nigdy nie ubieram kolorami. Akurat e, naszą choinkę my mamy już sześć lat i ona była bardzo droga, ja to mówiłam w zeszłym roku na Vlogmasach, była przeceniona z czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów na bodajże y, sto pięćdziesiąt razem już z podatkiem. Ja ją kupiłam, ona ma dwa rodzaje lampek. Można y, puścić kolorowe lampki, y, zrobić, jeżeli jednego y, roku chcecie wszystko na przykład na niebiesko. Niekoniecznie musicie niebieskie bombki, wystarczy wrzucić niebieskie lampki i naprawdę złudzenie jest, że cała choinka jest na niebiesko. Także zależy, jaki macie pomysł na własną choinkę, czy chcecie, żeby ona była e, różna. Ja postanowiłam po prostu w tym roku, tak jak w zeszłym, użyć białej kokardy i srebrnej, bo do wszystkiego mi pasuje. Bombki również mam bardziej w kolorze takim, już od lat mam takie same, srebrno, lubię czerwone, troszkę jak widzicie tutaj, um, one by się lepiej odbijały na białej choince, brązowe, no ale mam właśnie w takim e, zestawie. Dokupiłam jeszcze białych bombek, dokupiłam w tym roku właśnie w Hobby Lobby sople lodu, ale to Wam pokażę, jak będę już ubierała choinkę. Dzisiejszy temat jest o kokardzie, więc um, tą kokardę Wam pokażę, jak ja zakładam. Przenosimy się więc tutaj, kochani. Um, ja Wam pokażę, jak tą kokardę zakładam, a cały efekt, jak jest założona, będziecie mieli, jak będę ubierała choinkę. Następna zasada, że kokarda idzie zaraz po światełkach. Jeżeli Wasze choinki nie mają światełek, to najpierw idą światełka, później idzie kokarda, a później ozdoby typu bombki i inne zawieszki. Bo celem tej kokardy jest, żeby po prostu uwypuklić i troszeczkę nadać objętości drzewku. Więc teoretycznie musicie wszystko najpierw zrobić To tak jakby od spodu, a później możecie sobie zakładać różne, różne dekoracje. Ja zawsze tą końcówkę używam jakichkolwiek do tego właśnie, czy to od jedzenia, białe, żółte, niebieskie, tego i tak nie widać. Ja biorę, ona jest tak sztywna, że ona się zakotwiczy mimo wszystko, ale ja lubię zawsze wziąć sobie na przykład zawsze kokardę, idziemy w środek, tam gdzie jej nie widać, bo celem jest po prostu to, obwijamy wokół z tą żyłką, żeby po prostu zakotwiczyć to, jak ja to mówię. I teraz, zależnie jaki wzór robimy, albo idziemy, to już nic z tym nie robimy, ja to tylko tak zahaczam, czasami wezmę gałązkę, czasami ją lekko zagnę i układam kokardę tak, jak chcę. Jak kończycie kokardę? Nie ma czegoś takiego jak kończenie. Nie musicie jej absolutnie kotwiczyć, tylko po prostu ta kokarda układa się tak sztywno, można ją po prostu tak zakotwiczyć, tak wrzucić do środka i tak zostawić. Układacie w jaki sposób Wam się podoba. Ta kokarda jest akurat super, bo tak jak mówię, możecie kupić sobie cieńszą do mniejszego drzewka, ale ona fajnie wypełnia i na pewno doda uroku Waszej choince. Jak działamy ze srebrną? Ze srebrną, kochani, działamy w podobny sposób. Bierzemy, zahaczamy i w zależności od tego, co chcemy zrobić, tą kokardę zawsze możemy albo schować bardziej, albo bardziej uwypuklić. To od Was tylko zależy, jakie, jaki motyw chcecie. I chcę jeszcze raz powiedzieć, dopowiedzieć, że między tymi przeplataniami ja już nic, żadnej y, żyłki nie używam, tylko praktycznie pracuję z gałązkami.
Ta srebrna niczym się praktycznie nie różni od białej. Dodaje tylko troszeczkę innej texture, jakby tu Amerykanie powiedzieli, czyli innego wymiaru. I w taki sposób możecie zakotwiczać tą e, kokardę. Drugi raz Wam pokażę, jak będę robiła, e, ubierała choinkę e, za parę dni e, po Thanksgiving. To Wam pokażę właśnie, jak ja tą kokardę układam w tym roku, bo nie wiem, co roku mam inny plan i o, wychodzi na to, że jest ciągle taka z góry na dół idąca, bo tak fajnie uwypukla, więc nie wiem, może pojadę dookoła. Nie wiem, co zrobię w tym roku. Nie mam zielonego pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia, bo po prostu nie wiem. Plan jest taki, żeby było to dookoła. To by były główne cztery, pięć zasad, nie wiem nawet ile Wam do końca wymieniłam. Jeżeli chodzi o kokardy, naprawdę tu się nie można pomylić. Ważne, żebyście nie zrobili po prostu czegoś takiego, chociaż zaraz Wam pokażę. Chociaż widziałam już takie szerokie kokardy, po prostu tak wiszące, no ale nie polecam, nie wygląda to dobrze. Tak jak wiecie, firana, jakby się chciało, a nie mogło. Nie polecam i tu później ktoś to uciął. Nie, ona jest taka, że nawet jak jest ta cieńsza, ta jest sztywniejsza, też się da ułożyć. A w przypadku mniejszej choinki polecam, tak jak powiedziałam, węższą kokardę i na przykład z drucikami, bo wtedy można ją nagiąć jak się chce, zacząć ćwiczyć na takiej mniejszej kokardzie i próbować. Powiem Wam, że pierwszy raz, jak zrobiłam kokardę sześć lat temu, to zajęło mi to trzy godziny. Później jeszcze jak się obudziłam z rana, coś mi nie pasowało, więc nie kładłam bombek. No i później dopiero sobie uwypuklałam, ciągnęłam tą kokardę do przodu, do tyłu, żeby to nie było z jednej strony jak bańka, z drugiej i im po prostu, im jestem starsza, tym bardziej mi albo nie wiem, albo ja tego nie widzę, albo wydaje mi się, że jest taki artystyczny nieład i bardzo mnie się przynajmniej e, i dzieciakom, i Jamesowi podoba.
Dziękuję za oglądanie. Jeżeli macie pytania dodatkowe, jeżeli chodzi o kokardę, zadawajcie śmiało. Mam nadzieję, że troszeczkę pokazałam Wam, jak tą kokardę układać. Łapki w górę, subskrypcje i do zobaczenia następnym razem.